Kochane dzieci, mój Jezus was kocha i nigdy was nie porzuci. On jest wierny swoim obietnicom i będzie z wami. Ufajcie Jemu, który jest waszym dobrem absolutnym i zna was po imieniu. Nie bójcie się. Oczom ludzkim wszystko wydaje się stracone, ale Pan ma wszystko pod kontrolą i sprawiedliwi będą zwycięzcy. Troszczcie się o swoje życie duchowe. Przeznaczcie część swojego czasu na modlitwę i na słuchanie Słowa Bożego. Pozwólcie, by mój Pan mówił do waszego serca. Ludzkość jest chora i potrzebuje zostać uleczoną. Żałujcie za grzechy i powróćcie do tego, który jest waszą drogą, prawdą i życiem. Wasze duchowe uleczenie jest w sakramencie spowiedzi. Bądźcie łagodni i pokorni sercem, gdyż jedynie tak możecie pojąć wielkość i wspaniałość tego sakramentu, niezbędnego dla waszego zbawienia. Naprzód! W ostatecznym triumfie mego niepokalanego serca ludzkość ujrzy, jak potężna ręka Boga działa w obronie na korzyść swego ludu. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.